Klaudia Sedlaczek-Hebda. Witam Państwa we wtorek trzeciego grudnia i zapraszam na najnowsze wiadomości. Rozpoczynamy Jawor Express. Po wielu latach wreszcie wyburzono starą i zniszczoną przybudówkę, która znajdowała się przy Środowiskowym Domu Samopomocy w Jaworznie. W akcję, która ma pomóc ośrodkowi i jego pacjentom, włączyło się wiele osób.
Po ponad trzydziestu latach zniknęła stara i zniszczona przybudówka, która znajdowała się przy Środowiskowym Domu Samopomocy w Jaworznie. Grzyb oraz wilgoć w środku i fatalny stan techniczny przez wiele lat był problemem dla pracowników ośrodka i jego pacjentów.
Ten budynek no niszczał, po prostu niszczał, zawalało się wszystko, robił się grzyb w środku, tam stęchlizna, pleśń i chodziło nam o to, żeby to wyburzyć dla bezpieczeństwa naszych uczestników, dla nas i naszych uczestników.
Cała akcja rozpoczęła się, kiedy to do Michała Kirkera zadzwoniło małżeństwo Daria i Robert Woźniak, którzy są stałymi wolontariuszami w Środowiskowym Domu Samopomocy.
Przybudówka zagrażała zdrowiu, życiu, więc był to budynek, który nadawał się do rozbiórki. On w, w, w dużej mierze sam się już rozbierał. Czyli w, w środku, jak byłem, bo widziałem spadające ściany, sufit, który się tam obrywa, grzyby, które tam rosną.
Leśny.
No i stwierdziliśmy z żoną, że jako wolontariusze spróbujemy, znając Michała, tutaj cokolwiek zdziałać, żeby zburzyć ten budynek, tak żeby im pomóc.
Żeby im pomóc, dokładnie.
Mówią do mnie: Michał, jest problem. Mamy przybudówkę, która od wielu, wielu długich lat stoi, jest zniszczona, zagrzybiona, naprawdę no, nie nadaje się do użytkowania i wręcz szkodzi uczestnikom właśnie tego Środowiskowego Domu Samopomocy. I mówią: Michał, coś trzeba z tym zrobić. Przyjechałem, zobaczyłem, no rzeczywiście jest problem. Tylko że no, ja nie znam się na budownictwie, na budowlance, nie potrafię wyburzać, ale znam kogoś, kto się na tym zna. Zadzwoniłem do Piotrka Góralczyka z firmy Rizer w Jaworznie. Spotkałem się z nim, wytłumaczyłem jakaś historia, jakaś sytuacja. Troszkę poszlamtałem oczami, troszkę poprosiłem, troszkę jakby no przekabaciłem go do tego, że Piotrek, kurde, no trzeba pomóc, tak? A że Piotrek jest człowiekiem o ogromnym sercu i już wielokrotnie udowadniał wraz ze swoją firmą, że pomagają w Jaworznie, że chcą działać i ta, ta sfera społeczna dla nich jest bardzo ważna. No to Piotrek po niedługich namowach się zgodził.
W dość krótkim czasie udało się załatwić wszystkie formalności i kiedy to koparka pojawiła się na miejscu, w kilkadziesiąt minut zburzyła cały obiekt.
Jak mam być szczera, były to bardzo szybkie działania. Zaczęliśmy od razu od rozpoczęcia wszystkich procesów, które są związane z wyburzeniem. Prace nastąpi- nastąpiły od razu w tym samym dniu, także bez wahań przejęłam tą rolę i zorganizowałam właśnie to, co się teraz tutaj dzieje.
To już któraś akcja pomocowa, w którą włączyła się jaworznicka firma, a jej pracownicy są szczęśliwi, że mogli po raz kolejny pomóc.
Tak, jak najbardziej jest to już któraś z kolei. Cieszymy się, że możemy w tym uczestniczyć.
Szczęśliwi są również pracownicy Środowiskowego Domu Samopomocy, dla których budynek przez wiele lat był utrapieniem. Mają już nawet plan, co w tym miejscu mogłoby powstać i również pomagać innym.
Na ten moment chcemy wyrównać to, ale jeżeli się znajdą środki finansowe, to na pewno będziemy chcieli, żeby tu coś powstało. Jakieś zadaszenie, ewentualnie budynek, bo w mieście Jaworznie jest potrzeba jakby powstania domu dla osób z autyzmem, bo nie ma takiej placówki. Być może przyszłościowo dałoby się, żeby tutaj ewentualnie dobudować i byłaby taka placówka. No nie wiemy, zobaczymy, co życie przyniesie i co będzie można tutaj zrobić. Ale na pewno mamy plany, ale czy te plany się ziszczą, to zobaczymy.
Chcielibyśmy bardzo podziękować Michałowi i firmie Rizer, która po prostu zrobiła cudowną robotę, są fantastyczni.
Michałowi, no i firmie Rizer, tak, która...
Dziękujemy, naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Czwartkowe koncerty w klubie To i Owo cieszą się wielkim wzięciem. W czwartek dwudziestego ósmego listopada odbył się koncert piosenki francuskiej.
Na scenie muzycy znani z koncertów pod tytułem Piosenka Odkopana oraz ze sceny klubu To i Owo, czyli jedenastu miłych ludzi otwartych na nowe doświadczenia muzyczne. Wśród wokalistek Bernadeta Ćwierzyk była nauczycielka języka francuskiego o nienagannej francuskiej wymowie. Pani Benia świetnie wie, o czym uwielbiają śpiewać Francuzi.
O miłości. No najważniejsza jest miłość, chociaż jest tam też trochę o jedzeniu, jest tam też trochę o podróżach. No jest Paryż, no ich kochana stolica. O Jezus, ten Paryż, nawet jest jedna piosenka Pod niebem Paryża, co wszyscy tłumaczą pod dachami, ale oryginał jest pod niebem Paryża i to jest taka miłość alegoryczna nieba paryskiego do Paryża.
Oczywiste piosenki pani Bernadeta dobrała takie, które się jej szczególnie podobają. Łatwe to nie było, bo pewnie piosenki francuskie, których pani Benia nie lubi, policzyć można na palcach jednej ręki.
Próbowałam znaleźć to, co się komu podoba, albo może bardziej, co się mnie podoba. <laughs> Żartuję, ale oczywiście próbowałam, żeby było wszystkiego po trochu, czyli żeby był Joe Dassin, żeby była Edith Piaf, żeby było jeszcze może coś innego, nawet są polskie, pios- polskie piosenki o Paryżu. Także jest wszystkiego po trochu.
Skoro pani Benia jest romanistką, to wszystko zabrzmi idealnie i akcent taki jak powinien być i wymowa bezbłędna. Pani Benia obiecała, że się postara. Gdybyście zamierzali wywrzeć wrażenie na publice, to podajemy wymowę wersu pewnej bardzo znanej piosenki francuskiej Avec un petit pli d'amour. I już jesteśmy światowcami.
Zbyt ogólne i mało ambitne propozycje, brak konkretnych zobowiązań i określenia tego, kto, kiedy i jak będzie realizować strategię. To jedne z zarzutów, jakie eksperci Instytutu Reform stawiają projektowi aktualizacji Krajowego Planu w dziedzinie energii i klimatu, którego konsultacje zakończyły się w połowie listopada bieżącego roku.
Krajowy Plan w dziedzinie energii i klimatu to niezwykle ważny dokument. Wynika on bezpośrednio z przepisów prawa Unii Europejskiej. Każde państwo członkowskie jest, zostało zobowiązane do przygotowania takiego dokumentu, a następnie jego aktualizacji. Polska jest aktualnie w tym, w tym procesie. Ten proces aktualizacji Krajowego Planu jeszcze się nie sfinalizował, mimo tego, że termin przedłożenia, przedłożenia komisji tego dokumentu już minął. Krajowy Plan to niezwykle istotny dokument, ponieważ wyznacza on kierunek transformacji klimatyczno-energetycznej Polski, ale jest też, tak na dobrą sprawę, planem inwestycyjnym. Krajowy Plan jako ten plan działań politycznych, w szczególności w aktualnej sytuacji jest, jest kluczowy, ponieważ żaden inny dokument o charakterze strategicznym w naszym państwie nie deklaruje, nie, nie określa, w jaki sposób ta transformacja powinna przebiegać, czy też w jaki sposób ta transformacja będzie przebiegała. Krajowy Plan w dziedzinie energii i klimatu jest jednak dokumentem mało konkretnym. Należy zauważyć, że przedstawione propozycje działań są bardzo ogólne. W dokumencie nie ma żadnych konkretnych zobowiązań Polski, czy też strony rządowej do tego, w jaki sposób ta transformacja zostanie przeprowadzona. Te działania, które są przedstawione w dokumencie, nie, w żaden sposób nie deklarują, kto, kiedy, na jakim etapie będzie je realizował. Jest to niezwykle ważne, żeby w tym dokumencie te kwestie dookreślić, ponieważ da, dają one pełen obraz no, działania państwa w zakresie transformacji energetycznej. Drugą istotną kwestią, która, która nie wybrzmiała zbyt odpowiednio w dokumencie, to jest finansowanie transformacji klimatycznej. To niezwykle istotne, ale też niezwykle trudne zadanie. Natomiast nie można tego tematu pozostawić bez odpowiedniego zaopiekowania. W dokumencie nie przedstawiono poza dotychczas obowiązującymi dostępnymi mechanizmami, instrumentami finansowymi, nie przedstawiano, nie przedstawiono żadnych nowych, nie przedstawiono pomysłu na to, w jaki sposób wykorzystać środki zarówno z E T S-u, jak i z E T S-u dwa, który, który za chwilę zostanie uruchomiony. W jaki sposób te środki zostaną w pełni wykorzystane na potrzeby transformacji. Krajowy plan Niedoprecyzowany, niedookreślony może powodować to, że ta transformacja będzie prowadzona w taki sam sposób jak dotychczas, to znaczy będzie ogromny wysiłek, a nie będzie odpowiednich rezultatów. Te problemy będą się nawarstwiały, jeżeli chodzi o transformację Polski w, w tym aspekcie klimatyczno-energetycznym. Będzie to rzutowało bezpośrednio na konkurencyjność polskiej gospodarki, ale będzie też się wiązało z wieloma innymi wyzwaniami, jak na przykład aspekt, ten wymiar społeczny transformacji, który jest niezwykle ważny i który w samym dokumencie jest również opisany.
Na zakończenie zapraszamy na spotkanie z przyrodnikiem Piotrem Grzegorzkiem.
Poznamy sałatę kompasową Lactuca serriola z rodziny astrowatych Asteraceae. Bohaterka tego filmu jest gatunkiem często spotykanym w Polsce. Na naukowej mapie rozmieszczenia większe białe plamy to Warmia i Mazury oraz Pomorze Wschodnie. Jest łatwo rozpoznawalna, co widać na przykładzie roślin, które rozpoczynają wegetację. Spotkałem je w Chrzanowie przy ulicy Sienna. Na początku w oczy rzucają się ustawione pionowo blaszki liściowe i szereg kolców w osi głównego nerwu na ich spodzie. Rośliny posiadają sok mleczny. Pionowe ustawienie blaszek liściowych u tego gatunku ma przeciwdziałać nadmiernej ekspozycji na słońce w bardzo upalne dni. U nas oraz jeszcze dalej na północ jest to bez sensu, ale w jej śródziemnomorsko-irańsko-turańskiej ojczyźnie było bardzo uzasadnione. Czasami spotykam rośliny o liściach częściowo ustawionych poziomo. Poza tym liście mają ustawiać się w sposób umożliwiający określenie stron świata. Ale moje wieloletnie obserwacje wskazują na spore odchylenie względem nawet najtańszego kompasu. Standardowo roślina rozpoczyna kwitnienie od lipca i trwa ono do września. Kwiaty, jak przystało na gatunki swojej rodziny, tworzą koszyczki. Dominują w nich żółte kwiaty języczkowe. Kwiaty rurkowe, jak to mają w obyczaju, zajmują środek koszyczka. Rozpoznamy je po wychodzących z nich znamionach słupków rozwidlonych na szczycie. Rośliny kwitną i owocują w tym samym czasie. Na jednym osobniku znajdziemy koszyczki z kwiatami oraz te, gdzie są już owoce. To nie łupki opatrzone śnieżno-białym puchem kielichowym. One same posiadają szaro-brązową lub oliwkowo-szarą barwę. Na szczycie znajduje się wyraźny dzióbek.
Tamże zobaczymy krótko szczeciniaste owłosienie. W naszym kraju jest to antropofit preferujący miejsca ruderalne. Wymiary gatunku są bardzo zmienne. W Trzebini Krystynowie spotkałem takie, które osiągały prawie dwa metry wzrostu.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia już jutro.